Wiecie, co wam powiem? Powiem tylko tyle krótko, szybko. W niedzielę nie powinno być żadnych wyborów. Do żadnego parlamentu, ani na prezydenta, nic. To jest dzień święty święcić. Dzień święty, dzień pański. W komisjach zasiadają ludzie katolicy, a gdzie oni mogą wtedy, jak cały dzień muszą zasiadać od godziny 6 rano chyba, nie wiem, albo od 8 do 21, a później jeszcze liczyć głosy, to kiedy oni mają mieć czas na własną rodzinę albo na przykład chociażby na mszę świętą? No i co? To po pierwsze, że a to, że mogą się z komisji wymknąć, a ktoś ich zastąpi. A ciekawy, czy tak jest, po pierwsze, po drugie, po trzecie, nie no, po drugie. Czemu tak? Czemu tak? Czemu tak? O, teraz dopiero. No. I co? A to nie może zrobić w sobotę, nie można było zrobić w sobotę tych wyborów? A bo co to? Bo co? Bo co? Bo szabat? Bo dzień szabatu dla nich? A widzicie? A i jeszcze co? Kościół bierze w tym udział i namawia do pójścia na wybory w niedzielę? W niedzielę? W sobotę można było zrobić. Tak zorganizować, że mogłoby to być w sobotę. I kto by się... I ludzie po pracy by poszli zagłosować w swoich regionach, rejonach. No i co? I gdzie? Dlaczego tak nie ma? A widzisz, bo szabat. A widzisz, a widzisz.